Cześć, dziś kolejny odcinek z 50 faktami o. W tej serii byli już Quebonafide, Reto, Bedoes, Multi, Popek i inni. Dziś kolejna Kaliego. Daj znać w komentarzu, kogo robimy jako następnego. Wszystkie propozycje sobie zapisuję i powoli realizuję. Nie zapomnij kliknąć tego czerwonego przycisku, jeżeli doceniasz moją pracę, a teraz przechodzimy do oglądania. Kali to tak naprawdę Marcin Kamil Gutkowski. Urodzony 22 października 1981 roku w Krakowie. Kali ma 185 cm wzrostu. Jedną z jego idolek i wzorów do naśladowania była jego babcia, która zmarła. Gdy o niej mówi, wyczuć można, że drży mu głos, więc był z nią na pewno mocno związany. Kali ma żonę, Sandrę. Działalność artystyczną rozpoczął w 1998 roku, czyli w wieku 17 lat. Członek Ganja Mafii, polskiego zespołu muzycznego powstałego w 2009 roku. Kali jeździ sportową Audi S8, za którą mógł dać około 660 tysięcy złotych. Mówiłem o niej więcej w serii na moim kanale o autach raperów. Marcin znany jest przede wszystkim z występów w Firmie, zespole hip-hopowym, którego członkiem był w latach 2000-2010. Ma swój kanał na YouTubie, na którym zebrał prawie milion subskrypcji od 2011 roku. Jego filmy odtworzono 700 tysięcy razy, co mogło mu przynieść ponad milionowy zysk. Najpopularniejszym utworem w serwisie YouTube jest utwór pod tytułem Mój ziomek. Ma on prawie 50 milionów wyświetleń. Takie wyświetlenia potrafią przynieść zysk na poziomie 70 tysięcy złotych. Drugim jego najpopularniejszym utworem jest utwór pod tytułem Tu gdzie żyjemy. Zebrał on 25 milionów wyświetleń. W 2001 roku został skazany przez sąd na pół roku pozbawienia wolności. Miał wtedy 20 lat. Po roku, bo w 2002 roku został skazany ponownie, tym razem na karę 2 lat pozbawienia wolności w związku z popełnieniem przestępstwa przeciwko mieniu. Karę tą odbył w zakładzie karnym w Tarnowie. Jeżeli jesteś z Tarnowa, daj znać w komentarzu, a przypnę ci serce. Co ciekawe, po pierwszym roku ze wspomnianych 2 lat kary, na terenie tego więzienia grupa Firma zrealizowała teledysk do utworu Brat. Podczas odsiadywania wyroku w więzieniu skończył szkołę zawodową. Uzyskał wtedy zawód ślusarza. W 2010 roku odszedł z firmy i rozpoczął pracę nad solowym podwójnym albumem pod tytułem 50 na 50. Jeżeli chodzi o szczegóły tego albumu, to 50 albumów, 25 utworów na jedną płytę i 25 utworów na drugą. W nagraniach wzięło udział 50 tytułowych gości, m.in. Peja, Paluch czy Sobota. W 2012 roku zajął drugie miejsce na Olis. Jeżeli nie wiesz, czym jest Olis, mówiłem o tym w poprzednich faktach, omawiając innych raperów. Przeprowadził się z Krakowa do Katowic. Kali w 2016 roku otworzył w Katowicach swój własny salon z okularami przeciwsłonecznymi. Ma również własną markę odzieżową. Kali nie popiera ideologii, pieniądze szczęścia nie dają.
8 czerwca 2013 roku ukazał się album Kaliego oraz Palucha pod tytułem Milion dróg do śmierci. Jeżeli chcecie fakty o Paluchu, dajcie znać w komentarzach. 10 października 2014 roku ukazał się album Kaliego pod tytułem Sentymentalnie. Dotarł on do drugiego miejsca na liście Olis. Kali, jak mówi, nigdy nie czuł się na siłach, by napisać książkę, a mimo to udało mu się. Książkę Crime Story napisał w mniej niż 100 godzin. Sam jego książki nie czytałem, niemniej jak Kali się wypowiada, nie chcę, aby czytały ją osoby poniżej 18 roku życia. Hip-hopem interesował się od dziecka, w pewnym momencie on sam postanowił go tworzyć. Z krakowskiego Intoksynatora odszedł, gdy poznał Tatka. Kali, gdy był członkiem firmy, narobił sobie sporo wrogów poprzez swoje długi. To jednak nie odbiło się takim echem jak to, gdy skończył z firmą, informując członków o odejściu przez Skype'a. Wtedy to zaczęła się prawdziwa wojna w mediach, wielu wykonawców nagrało wiele disów właśnie na Kaliego. Kali nagrał także swój diss na firmę. Nagrał on również parę kawałków z chłopakami z Bielska Białej. Solowo zdobył dwie platynowe płyty oraz jedną złotą. We współpracy natomiast udało mu się zdobyć dwie złote i jedną platynę. Kali ma również swojego Instagrama, ma tam 1000 zdjęć z ilością osób obserwujących równą 210 tysięcy. Po wyjściu z więzienia Kali pracował w Anglii jako kucharz. Jeżeli chodzi jeszcze o książkę Kaliego, Crime Story, opowiada ona o brutalnej historii, a sama książka sprzedała się w wielu egzemplarzach. 31 marca 2017 roku ukazała się kolejna płyta Kaliego pod tytułem Chakra. Kali często angażuje się w działalności charytatywne. Nie tworzy on muzyki popowej, więc nie musi wpasowywać się w trend. Dzięki temu robi on taką muzykę, jaka mu się podoba. Urodził się w dniu Światowego Dnia Jąkania się, co na ironię, jak sam przyznaje i jak sami zapewne wiecie, ma z tym problem. Oczywiście chodzi tu o jąkanie się. Niemniej dzięki rapowi, dzięki śpiewaniu, w tej danej chwili wyzbywa się tejże ułomności. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli doceniasz moją pracę, proszę zasubskrybuj mój kanał oraz strzel lajka pod tym filmem. Nie zapomnij napisać, ile z tych faktów znałeś i kogo chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!